Wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam moją kolekcję nie pet shopów, tylko spanieli LPS. Dwa spaniele LPS mam z serii G2, czyli z popularnego kształtu, a jednego z serii G4, czy tam G3, ale chyba G4. No i chcę Wam je dzisiaj pokazać. Także zabieram się do pokazywania. Mam ich trzy. Dobra. Tylko swoje. Więc tak, mam je i zabieram się do pokazywania. I ten filmik postaram się wrzucić jeszcze dzisiaj, czyli w niedzielę. Pierwszym spanielem jest ona. Bardzo mi się podoba. Mam ją od mojej koleżanki i oddała mi go kompletnie za darmo. Nawet nie wiedziała, ile taki spaniel może być warty i po prostu mi go oddała. To był pet shop jej siostry, ale potem ona go sobie wzięła i potem już stał się mój. Ma on szary magnes, <clears throat> dla niektórych może to być niebieski, na przykład dla Stomadi to był niebieski, ale dla mnie to jest szary. Także super jest ten pet shop. Ma trochę obdarty nosek, jest tutaj, ma takie różne odbarwienia. Tutaj trochę taki popisany czy coś, ale mi to nie przeszkadza, ponieważ i tak się nim bawię. Ma on śliczne zielone oczka. No i jest całościowo piękny. I on się w moich serialach często nazywa Selena, Stella albo Vanessa. Tak nazywa się Vanessa. Najczęściej Vanessa i Stella. <clears throat> No dobra. Następny spaniel. Na koniec pokażę z tego z G4. Następny spaniel to taki. Bardzo mi się podoba. Jest szary i tym razem już nie dostałam go od żadnej koleżanki. On był w takim zestawie z Blight i On był w takim zestawie z Blight, z domkiem i z jakimiś tam jeszcze innymi pet shopami, ale ja go kupiłam za gdzieś tak 36 zł na Allegro. Jak na spaniela jest to bardzo dobra cena i nie mogłam przepuścić takiej okazji, bo zwykle spaniele są po 70, 80, a raz to nawet widziałam po 120 i to takiego. No także bardzo okazyjna cena, ale już dosyć dawno go kupiłam, także już nie myślcie, że byłaby druga taka sztuka, ale może coś by się trafiła. Ma różowy nosek, tak niebieskie oczka i się błyszczą, bo nagrywam z włączonym flashem. Ma on tutaj znaczek LPS. Vanessa nie ma znaczka LPS, bo to starsza generacja. A ona ma tutaj znaczek LPS i ma dziurkę. No to chyba numer seryjny to jest, nie wiem. Ja się nie znam na numerach seryjnych, także nie wiem, gdzie można je znaleźć.
No, taki spaniel i on się często nazywa Nikayla, a czasami jeszcze Chelsea. Czyli tam, no, Chelsea. Kolejny to jest ten spanielek z serii G4, no, G4, nie, czekajcie. G4 lub G5, chyba G4. Tak, G4 na pewno. Ma fioletowe oczka, to takie kropeczki, wylosowałam go z saszetki. To powinien mieć pomalowane na różowy, bo to jest języczek, ale nie wiem dlaczego nie ma, ale za to ma różowy nosek. I on ma bardzo mały tułów. I jeszcze taka ciekawostka, i tu ma dziurkę. Oczywiście nie da się przyczepić przez jego łapki, nie da mu się przyczepić. I to mi się właśnie w tych pet shopach nie podoba. No ale cóż, pet shop to pet shop. Czekajcie, pokażę wam jeszcze taką ciekawostkę. Może wsadzić ogon do buzi. Ale to takie dziwaczne trochę. Dobra. Także to wszystko. Jeżeli moje spaniele wam się podobały, to oczywiście możecie dać lajkacza, komentarz i jeśli chcecie, to również zasubskrybować mój kanał, klikając ten ładny czerwony guziczek z napisem subskrybuj. Także to wszystko na dzisiaj i może w przyszłości jeszcze pojawi się filmik z całą moją kolekcją LPS. Także, no, jak na razie to tyle. Cześć! Łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Cześć!